Cześć, dzisiaj film na temat pisania ciekawych nagłówków, czy to jako posty na blogach, czy to w reklamach, w Google Adsach. Bo wiem, że temat często się przewija i wielu marketerów, czy wiele osób po prostu ma z tym problem, jak stworzyć taki interesujący, można powiedzieć, wstęp. I zacznijmy od cytatu Davida Ogilvy'ego, od mistrza reklamy, którego wszyscy znamy. On average five times as many people read the headlines as read the body copy. Czyli możemy powiedzieć, że średnio pięć razy więcej osób czyta nagłówek niż sam tekst. Czyli odwołując się do Davida Ogilvy'ego, to tak jakbyśmy wydali dolara, to pomyśl, miej takie przeczucie, że osiemdziesiąt centów z tego dolara wydajesz na napisanie nagłówka, a pozostałe dwadzieścia procent idzie na to, że osoby przeczytają ten tekst. I widzisz, dlatego nagłówek jest tak ważny.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Ale wszyscy wiemy, że obecnie social media są pełne hałasu i nikt nie ma praktycznie czasu, żeby skupiać się na czymś, żeby czytać długo i jesteśmy po prostu łapani w taką, w taki przekaz, że coś musi być ciekawego, żebyśmy zdecydowali się w ogóle poświęcić na to trochę czasu, no bo skoro my rozmawiamy ze znajomymi, oglądamy ciekawych influencerów, ciekawe rzeczy, to coś, co nas od tego odciąga, coś, co chce zdobyć naszą uwagę, musi być naprawdę bardzo ciekawe. I teraz kilka takich podstawowych zasad, a na koniec filmu dostaniesz gotowe wzorce, template'y, które od wielu lat sprawdzają się świetnie. Musisz po prostu pod nie podstawić odpowiednie słowa. I pierwsza rzecz, która jest taka w sumie najbardziej oczywista, to jest to, aby używać liczb w nagłówkach, bo one naprawdę
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique S E O? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique S E O jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
powodują, że ten nagłówek wyróżnia się z tekstu i mamy tutaj masę badań, na przykład to, które przeprowadził Konduktor. I sami wspominają, że istnieje bardzo dużo powodów, dlaczego okładki czasopism są pokryte właśnie numerami czy liczbami, które mają przyciągać uwagę. I dowodzą tego liczne badania, nie tylko to od nich. Sami twierdzą, że aż trzydzieści sześć procent więcej kliknięć generują nagłówki z liczbami. Tylko pamiętaj, żeby nie używać liczb bez sensu i ich nie nadużywać. Kolejny punkt to możesz w nagłówkach zadawać dziwne bądź interesujące pytania. Na przykład, Ile minut może wytrzymać człowiek bez oddychania? Automatycznie chcemy kliknąć coś takiego, bo nas to interesuje. To jest takie ciekawe. I obojętnie co promujesz, to powinieneś używać też takich nagłówków w stosunku do swoich tekstów. I taki sztandarowy kolejny przykład to jest to, aby w nagłówkach używać nawiasów. Mogą to być takie klamrowe czy, czy zwykłe. I tutaj mamy świetne badanie HubSpot i Outbrain, gdzie stwierdzili, że możemy wpłynąć na, zwiększyć te kliknięcie nawet o trzydzieści osiem procent. Fragment z tego badania powinien teraz wyświetlić się na chwilę na ekranie. Kolejny to stwórz poczucie pilności, czyli tak zwane FOMO, Fear of Missing Out, że coś się niedługo skończy, coś się wyczerpie, czyli kliknij tutaj, bo niedługo ten produkt zniknie ze stanu albo skończy się promocja. Jedno, o czym też warto pamiętać, to nie wyjawiaj tajemnicy w nagłówku, czyli nie dawaj odpowiedzi na to, co jest sednem danego tekstu czy produktu. Bo jak to napiszesz w nagłówku, to nikt już nie kliknie, bo będą znali od razu odpowiedź. Warto też używać emocjonalnych przymiotników, żeby zawrzeć je właśnie w nagłówkach, czyli łatwy, przyjemny, zadziwiający, wspaniały, bezpłatny, darmowy, to zawsze działa. Warto też być bardzo szczegółowym, jeśli o to chodzi, czyli pamiętaj, żeby dokładnie opisać, co osoba dostanie, co reklamujesz, co promujesz, żeby to nie był taki typowy clickbait, bo osoby tylko, że tak powiem, wyczerpią Twój budżet reklamowy, klikając bez sensu. Bardzo dobrze działają też tak zwane śmiałe obietnice, czyli na przykład jak spłacić kredyt w siedem dni, jeśli mało zarabiasz w pracy. To jest taki już, wiadomo, przesadzony, bo w siedem dni nie spłacisz kredytu hipotecznego, jeśli zarabiasz mało, ale mniej więcej
Hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
to jest taka śmiała definicja, taki śmiały statement. I tak jak obiecałem, kilka takich, że tak powiem, nieśmiertelnych formuł, które są używane zawsze. Jeśli masz pomysł, to możesz podążać za tym. Pierwsza taka formuła to jest numer bądź słowo, które ma wzbudzać ciekawość, liczba i benefit. Czyli na przykład jak pisać nagłówki, które generują więcej kliknięć. Kolejny, o którym wspomniałem, to jest właśnie śmiała obietnica, czyli w przypadku naszego domu może to być na przykład jak sprzedać samochód w jeden dzień i tak dalej. To jest spotykane bardzo często. X rzeczy czy sposobów, żeby osiągnąć coś bez robienia czy bez jakichś wyrzeczeń, czyli pięć sposobów, jak osiągnąć mięśnie, widoczne mięśnie na brzuchu bez ćwiczeń czy bez diety. Czyli zgarniamy jakiś pozytyw, dostajemy coś bez zrobienia tej trudnej rzeczy, która się z tym wiąże, czyli właśnie Jak mieć mięśnie na brzuchu bez ćwiczeń. Czy jak zarabiać więcej, nie spędzając dodatkowych godzin w pracy. Kolejny, który też działa bardzo dobrze, to jest osiągnij jakąś rzecz bez zrobienia czegoś innego, czyli jak nauczyć się na przykład em, grać w piłkę jak Cristiano Ronaldo bez spędzania dziesięciu godzin na boisku albo bez talentu. I podobnie tutaj może wyglądać to, jak osiągnąć coś bez wyrzeczeń w określonym czasie, czyli przed jak zgubić celulitis trzydzieści dni przed wakacjami bez odrzucania ulubionych posiłków czy bez rezygnowania ze słodyczy. I teraz tak, a jakich sztuczek bądź tytułów czy wzorców używasz Ty u siebie w tytułach? Daj znać w komentarzu, pamiętaj subskrybować ten kanał.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie kropka rafalszrajnert kropka p l. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.